Cześć! W nawiązaniu do artykułu, który właśnie przeczytałeś lub przeczytałaś, zapraszam Cię do wykonania kilku ćwiczeń. Zaopatrz się w dwie piłki i w trochę miejsca bezpiecznego wokół siebie. Wystawiamy dwie ręce przed siebie i puść piłki. Wystawiasz i puszczasz przed sobą. Proste. Skoncentruj się teraz na jednej ręce, a teraz swoją koncentrację przełóż na drugą rękę. Czy czujesz różnicę? Trzecia wersja tego ćwiczenia. Skoncentruj się na horyzoncie. Popatrz w dal. Ok. Drugie ćwiczenie. Zaczynasz z rękami ustawionymi na krzyż. Puszczasz i łapiesz na wprost. To samo druga strona. Zaczynasz na krzyż, łapiesz na wprost. Zaczynasz na krzyż, łapiesz na wprost. Zaczynasz na krzyż, łapiesz na wprost. Zmieniaj strony. Raz jedna ręka jest u góry, raz druga ręka jest u góry. Zwróć uwagę, gdzie skupiasz swoją koncentrację, na której ręce. Jak <laughs> czasem spadnie. Na której jest Ci łatwiej. To samo. Najpierw skupiasz się na jednej ręce, później na drugiej. Następnie patrzysz w horyzont. Ćwiczenie trzecie. Ręce ustaw na wprost i chwytasz na krzyż. Ręce na wprost i chwytasz na krzyż. Zwróć uwagę, raz jedna ręka jest powyżej, raz druga ręka jest powyżej. Na wprost i chwytam na krzyż. Na wprost i chwytam na krzyż. W pierwszych próbach koncentruj swoją uwagę raz na jednej, raz na drugiej ręce. W kolejnych próbach spróbuj pójść wzrokiem poza horyzont. Patrz do przodu. Na wprost, łapiesz na krzyż. Na wprost, łapiesz na krzyż. I ćwiczenie czwarte. Zaczynasz z ustawienia na krzyż i łapiesz na krzyż. Raz jedna ręka jest u góry, raz druga ręka jest u góry. Zwróć uwagę, którą stronę, na którą rękę skupiasz swoją koncentrację. Czy na prawej, czy na lewej ręce. W pierwszych próbach koncentruj się raz na prawej, raz na lewej <laughs> ręce. <laughs> A następnie popatrz na horyzont. Spróbuj <laughs> przenieść swoją koncentrację daleko w przód. Zachęcam do ćwiczeń. Cześć, do zobaczenia, Szymon.